Dzień dobry, dzień dobry, przy niedzieli. Dzisiaj mam nadzieję, że u Was fajnie, <laughs> bez niespodzianek, bo u nas dzisiaj taka sytuacja. <laughs> Kapie nam z sufitu. Jest to z klimatyzacji. Najczęściej jest to spowodowane przepełnieniem zbiornika odprowadzającego wodę z klimatyzacji. Zostało to zrobione dokładnie 7 dni temu w poprzednią niedzielę. No a od dzisiaj wieczorem znowu nam woda kapie i w sumie to nie wiemy czemu, bo pojemnik jest pusty. Zaglądaliśmy do góry, a woda kapie jakby pomiędzy klimatyzacją a pojemnikiem. A do tego wszystkiego jeszcze nam pralka przestała działać. Tak wygląda, że napięcie gdzieś się gubi po drodze na gniazdku. Więc niedziela. <laughs> Taka niedziela u nas. Mam nadzieję, że u Was spokojnie, luzacko, na relaksie.